Zmieniło to bardzo dużo w moim życiu. Jestem dużo bardziej otwarta, dużo częściej się śmieję i tak naprawdę jest mi dużo łatwiej nawiązywać kontakty chociażby. Sięgam po różne kolory pomadek już w swoim makijażu, także też to jest kolejna rzecz, której wcześniej nie zrobiłabym, bo wiadomo, że kolorowa pomadka zawsze przyciąga wzrok do naszego uśmiechu. Cześć, to znowu Paulina. Wracam do Was z efektami mojej pełnej metamorfozy już na ten moment. Moje całe leczenie obejmowało najpierw leczenie ortodontyczne. U mnie były to nakładki Invisalign i następnie miałam wybielane zęby, przycinane dziąsło w jednym miejscu i następnie miałam wykonany zabieg bonding na górę, jak i na dół. Jako młoda dziewczyna miałam martwą jedynkę, dlatego że na boisku zderzyłam się po prostu z koleżanką, więc moje zęby nie dość, że były trochę krzywe, to jeszcze różniły się kolorem, a jestem osobą dość wesołą i otwartą. Przez większość swojego życia musiałam tak naprawdę zakrywać zęby w uśmiechu i zawsze wstydziłam się nosić na przykład kolorowe pomadki, a prywatnie jestem wizażystką, więc u mnie zawsze usta były praktycznie tylko z nawilżającą pomadką, bez na przykład czerwieni. Dla mnie jako dla pacjenta każda wizyta u stomatologa była niesamowicie stresująca i wstydliwa, więc dla mnie taka atmosfera w tym miejscu jest bardzo istotna. I w Aldencie zaskoczyła mnie otwartość pani doktor, która od razu powitała mnie z uśmiechem i podczas coraz dalszej rozmowy nie tylko zaplanowała całe moje leczenie, ale tak naprawdę uspokoiła mnie co do efektów, co do właśnie całego podejścia, które nie tylko pani doktor, ale cały zespół Aldent miał w stosunku do mnie jako do pacjentki.